Wszystkich. Mam tutaj takiego ładnego GL-a 166, który przyjechał na benzynę oczywiście, który przyjechał na obsługę, oleje w silniku, filtry oczywiście, oleje most przedni, tylny i reduktor. Przegląd techniczny, klocki przy okazji wymienione z przodu, bo były zużyte. Ustawienie ogranicznika prędkości. Klient sobie zażyczył na 180, bo nie tylko on tym samochodem jeździ. I taki ogólny przegląd, nie? Także pasek został wymieniony, rolki, które były zużyte również z napinaczem, olej wlany, wszystko jest tak jak ma być. Silnik benzynowy, on ma, nie wiem, to jest 4,5 litra benzyna, 400 bodajże 80 koni. Taki ładny, ładny, ładny. I co tutaj jeszcze w nim? Środek biały. Ogranicznik prędkości, tu wszystko oleje zrobiliśmy, filtry. Zmniejszymy nawiew. Zmniejszymy nawiew i teraz tak. Oleje, filtry zrobione w silniku, w moście przednim, tylnym i reduktorze. Jeszcze zostało do zrobienia klocki oczywiście zrobione. Co do klocków to może przejdę do warsztatu na chwilkę jeszcze. To pokażę co odnośnie klocków. Co mam do pokazania, ponieważ palił się błąd. Tu mamy tego GL-a takiego na łożysko, ale to łożysko łożyskiem, 420. Co odnośnie klocków, klocki były zużyte. Przetarty jest tutaj, przerwany jest obwód. Przerwany obwód, z czego się palił błąd. O, tutaj przy okazji wymiany łożyska wszystko ładnie wyczyszczone, tak jak ma być, na czysto. Ta strona tarczy, jak i strona druga. Tu czyściutko, są tylko takie cienie nieznaczące, nie ma rdzy. Oczywiście tutaj tak samo na piaście wyczyszczone, nie ma rdzy. Także przylgnia jest czysta, ale to nie o to chodzi.
Tarcze w tym GL-u są wymienione. Oczywiście tam jeszcze pomalowane. A dobra, to później. Co do tych klocków, to klocki zrobione są. I coś jeszcze chciałbym pokazać, ale nie wiem co. Tak, klocki są zrobione, założone. Aha, i odnośnie klocków, to klocek bodajże ten wchodzi w cylinderek, a tamte klocki wchodzą od strony zewnętrznej koła. One są lekko odbarwione, widzicie tutaj, w tym miejscu. Może pokażę tak na imadle. One są tutaj odbarwione. Dlaczego? Ponieważ ten klocek tu jest taki jakby, to jest taki klej. I zacisk trzeba w tym miejscu wyczyścić dokładnie z rdzy do gołego metalu, żeby był gładziutki, odtłuścić. Na nowym klocku jest folijka, którą zrywamy, kładziemy klocek, zakładamy, odpowiednio go montujemy i on wtedy się tutaj tak jakby przykleja do zacisku hamulcowego. Dlatego, ponieważ to jest, żeby nie wpadał w jakieś dziwne wibracje, takie mikrowibracje, czy drgania, żeby on nie piszczał. Żeby nie wpadał w rezonans może, o, bardziej. Żeby nie wpadał w rezonans, żeby ten klocek nie piszczał, nie? Także tak to jest, to musi być zrobione dokładnie, na czysto i tyle. Co do reszty w tym GL-u, to oczywiście ogranicznik prędkości będzie założony. Tylko wczoraj <clears throat> byłem na jeździe próbnej, żeby te klocki dotrzeć, ułożyć, ponieważ no, zawsze staram się takiego Mercedesa oddać z dotartymi klockami ułożonymi, ponieważ no, trzeba jeździć mniejszymi prędkościami, nie hamować nagle, żeby one się tak nie zeszkliły, mówiąc tak potocznie. No, żeby po prostu potem skuteczność hamowania była lepsza, nie? Tak w skrócie. Także klocki są ułożone. Co do ograniczenia prędkości, to nie jest tak, że ogranicznik prędkości zakładamy, wchodzimy i ustawiamy, jaką prędkość chcemy. Nie, tam są kodowania i tam kody zostały ściągnięte i te kody będą w odpowiedni sposób przerobione i adoptowane od nowa, czy tam wgrane od nowa, żeby <clears throat> można było zrobić mu ograniczenie do 180, bo to nie jest taka prosta sprawa, nie jest takie hop siup, nie? Także to będzie dzisiaj dokończone i myślę, że będzie można dzwonić <clears throat> do klienta Że samochód jest do odbioru, <clears throat> przejrzany, także spokój. Będzie klient miał na jakiś czas. Łańcuch rozrządu tam jest bardzo cienki na tych zmiennych kołach. To nie jest to, co w starych silnikach, szeroki, to jest jednorzędowy, wąziutki łańcuszek i on już powoli nadaje się do wymiany, będzie nadawać, ponieważ słychać go nie mocno, ale lekko. Po dłuższym postoju go słychać i się uspokaja, także ten olej gdzieś tam z tego napinacza schodzi, jak i tam jest lekko spocone przy przystawiaczu fazy rozrządu, przy tym elektrozaworze, przy głowicy. Lekko jest spocone, także myślę, że na razie tak można jeździć, ale klient będzie musiał się zgłosić pewnie bliżej jesieni na ten rozrząd, na to wszystko, żeby to ładnie zrobić, żeby to miało ręce i nogi, nie? Także zabieramy się za pracę. Tu mamy stare uszelki od 320, tu mamy nowe tłoki od 320. Tam leży blok zrobiony tutaj, ale to będziemy później. A co chciałem nagrać jeszcze, to z racji, że naprawiamy tylko i wyłącznie Mercedes-Benz markę, zakupiłem takie już od teraz. Każdy Mercedes zrobiony u mnie w warsztacie będzie otrzymał taką książeczkę serwisową. Będzie tutaj typ, model, pieczątka moja, że ja u siebie tutaj te wszystkie naprawy wykonuję, przeglądy wszystkie, będzie wszystko pisane, co na ile kilometrów i jak było wymienione i kiedy. I taką książeczkę klient otrzyma, dokładną, z datami, ze wszystkim, z olejami. Będzie historia auta, auto było serwisowane, jakie części zostały wymienione i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że to się każdemu przyda. To do każdego Mercedesa będę taką książeczkę dawać, nie? Także rozwijamy się, rozwijamy się. Trzeba się rozwijać. No niestety troszkę mam tu małe poślizgi, bo musiałem jeszcze tam wykopać parę dziur pod nowy warsztat. Niestety nie ma ludzi do pracy, trzeba to wykonać samemu. Tutaj silnik jest wyjęty do złożenia, 320, drugi czeka do wyjęcia, deska rozdzielcza w innym GL-u też do wyjęcia jest na grzewnicę. Ale no myślę, że proszę o wyrozumiałość, ponieważ no robię tutaj sam od rana do nocy i też te naprawy troszkę nieraz dłużej schodzą, ponieważ to robimy dokładnie. Dokładnie robimy te naprawy, bez żadnego pośpiechu, tak jak tutaj o wszystko ma być wyczyszczone, na czysto złożone.
Że żeby nie było do czego się przyczepić, nie? Także jedziemy tym GL-em jeszcze tutaj się przejechać i myślę, że te kody będziemy za chwilę tam sobie wgrywać, wszystko robić, ten ogranicznik prędkości i posprawdzamy jeszcze, jak tam wyglądają błędy w sterowniku silnika i tak dalej, i tak dalej. Także serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia do kolejnego filmu z wymiany łożyska lub tam innego tematu, nie? Także serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.